Na ekranie widać budynek Centrum Usług Społecznych w Kramsku, pokazany z lotu ptaka. Pracownik C U S podczas pracy biurowej i pracowników C U S odwiedzających mieszkańców gminy Kramsk.
Centra usług społecznych to jednostki gminne, które odpowiadają na potrzeby mieszkańców w zakresie określonych usług społecznych i koordynują te usługi. Celem utworzenia C U S jest zapewnienie wszystkim mieszkańcom gminy możliwości skorzystania z różnego rodzaju usług w jednym miejscu, bez konieczności zwracania się o pomoc do kilku instytucji. Jedną z gmin, która otrzymała od Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej dofinansowanie ze środków europejskich na utworzenie C U S w województwie wielkopolskim, jest gmina Kramsk.
Mówi Andrzej Nowak, wójt gminy Kramsk.
C U S odpowiada na wyzwania związane z obciążeniem pracą, z pragnieniem przedłużania dobrostanu życia pod względem psychicznym i fizycznym.
Mówi Sławomir Kubus, mieszkaniec gminy Kramsk.
Centrum Usług Społecznych bardzo pomaga nam. To jest coś dobrego, że takie coś jest. Nie? No, no jest wsparcie i muszę pochwalić tutaj. No i w ogóle podejście takie, że chętnie pomoc jest.
Mówi Magdalena Politańska, organizator usług społecznych w Centrum Usług Społecznych w gminie Kramsk.
Jedną z zalet Centrum Usług Społecznych jest idea jednego okienka. To właśnie tutaj, w tym miejscu klient otrzymuje szereg informacji na temat realizowanych usług społecznych. Najchętniej realizowane są usługi z zakresu rehabilitacji i opieki wytchnieniowej.
Mówi Angelika Łoś, dyrektor Centrum Usług Społecznych w gminie Kramsk.
Warto tworzyć Centrum Usług Społecznych, dlatego że to jest zmiana nie tylko instytucji, zmiana wewnętrzna, ale i zewnętrzna. Dzisiaj C U S w gminie Kramsk rozpoznawany jest przez wszystkich mieszkańców gminy, a nie jak do tej pory tylko przez klientów Ośrodka Pomocy Społecznej.
Plansza końcowa. Na białym tle u góry logotyp Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej oraz logotyp Centrum Usług Społecznych. Poniżej napis: Wsparcie udzielane przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej w ramach działania dwa osiem Programu Operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój. Na środku ekranu adres strony internetowej gov kropka pl ukośnik rodzina. Na dole ekranu logotyp Funduszy Europejskich Rzeczypospolitej Polskiej i Unii Europejskiej oraz napis: Materiał sfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.